Siemanko, z tej strony Atomowy Darjusz, a to jest poradnik do aplikacji Free Golden Eagles. Na potrzeby filmiku ja wykorzystuję aplikację BlueStacks, która jest emulatorem Androida, jednak wszystkie operacje możecie przeprowadzić bez problemu na swoim telefonie opartym o system operacyjny Android. Zacznijmy od totalnych podstaw. Najpierw musicie aplikację pobrać. Żeby pobrać aplikację, wchodzicie w sklep Play, Google Play to się nazywa, wklepujecie Free GE i macie aplikację. Należy ją teraz pobrać i zainstalować. Po zainstalowaniu otwieramy ją, przeklikujemy początek, wybieramy konto, z którego chcemy używać swojego maila. Teraz zapyta Was o kod zaproszeniowy. Za użycie mojego kodu zaproszeniowego otrzymacie na start 10 złotych orłów, a mój kod to jest srhxm. Klikamy OK, jesteśmy w aplikacji, akceptujemy regulamin. Jak widzicie, jesteśmy już na moim nowym koncie. Nie jest to moje konto, które używam normalnie, jest to konto stworzone specjalnie po to, żeby pokazać Wam, jak działa aplikacja. Dostaliśmy 10 złotych orłów. Co możemy zrobić? Możemy odebrać skrzynię skarbów. Raz dziennie dostajecie jedną skrzynię, jednak nie polecam kupować jej za złote orły, ponieważ jest to dość ryzykowne, nie zawsze znajdziecie w środku nagrodę, tak? Bardzo często zdarzało mi się, że po prostu była pusta. Zadania, jakie nas najbardziej interesują, są to zadania diamentowe oraz szmaragdowe. Jednak zadania szmaragdowe pojawiają się dość rzadko. Jeśli traficie na zadanie szmaragdowe, będzie ono polegało na graniu w grę przez określony czas. Za czas poświęcony w danym tytule otrzymacie złote orły. Im więcej czasu poświęcicie, tym więcej orłów zgarniecie. Na chwilę obecną, jak widzicie, nie mam dostępnych zadań szmaragdowych. Dlatego przejdźmy do zadań diamentowych. Omówmy teraz, jakie zadania Was interesują. Od razu mogę powiedzieć, że zadania up to, czyli do, są najmniej opłacalne. Musicie poświęcić bardzo dużo czasu, żeby dostać tą kwotę. Zadania, które są najbardziej opłacalne, polegają na pobraniu aplikacji albo zalogowaniu się na konto, skończeniu samouczka w grze. Takich zadań będziemy szukać. Są one przeważnie w granicach do 200 złotych orłów za zadanie. Jeśli nie chcecie przeszukiwać zadań, w bocznej zakładce znajdziecie Odkryj. Macie tutaj zadania polegające na pobraniu aplikacji, uruchomieniu jej i zdobyciu orłów. Wybieramy aplikację, która nas interesuje i sprawdzamy warunki, jakie musimy spełnić, czyli zainstaluj i uruchom. Musi być to Twoje pierwsze uruchomienie aplikacji. Zostajemy przeniesieni do sklepu Play. Znajdujemy aplikację, która nas interesuje, instalujemy ją. Otwieramy.
Podajemy swoje mailowe konto. Przypominam, żebyście podali konto, które stworzyliście po to, żeby przychodziły wszelkie reklamy oraz inne oferty. Po wpisaniu konta oraz hasła przechodzimy dalej. Kod został wysłany na naszą skrzynkę mailową i w ten sposób aktywowaliśmy konto. Możemy jeszcze zweryfikować je, jednak wydaje mi się, że nie jest to potrzebne. Przejdźmy do aplikacji. Gratulacje, udało nam się zdobyć 11 złotych orłów. Zajmijmy się teraz poszukaniem następnego zadania, tak żeby uzyskać 28 orłów, co pozwoli nam na wypłatę. Ponownie wchodzimy w diamentowe zadania. Odkryj. Mamy tutaj do zdobycia 15 złotych orłów za pobranie gry. Zasada. Zainstaluj, uruchom. Musi być to twoje pierwsze uruchomienie tej aplikacji. Zostajemy przeniesieni do sklepu Play. Zainstaluj. Po zainstalowaniu i włączeniu aplikacji pomijamy, przeklikujemy. Nie za bardzo nas interesuje to, no chyba że macie zamiar grać tą grę, to możecie się zastanowić bardziej. Jednak w chwili obecnej już możemy wrócić do aplikacji Darmowe Orły i sprawdzić, czy dostaliśmy nagrodę za zadanie. Udało Ci się ukończyć zadanie, a Twoja nagroda została dodana do Twojego konta. Czyli grę możemy już wyłączyć. Tym sposobem na naszym koncie znalazło się już 36 złotych orłów. W trakcie nagrywania tego filmu wykonałem jeszcze jedno zadanie, jednak było ono przeznaczone dla osób pełnoletnich oraz wymagało podania ode mnie moich danych personalnych. Jak widzicie, dostałem za nie 90 orłów, a samo zadanie polegało na założeniu konta w witrynie z zakładami sportowymi. Czas, jaki poświęciłem na to zadanie, było to około 2 minut. Nagrody z wykonywanych zadań nie zawsze przychodzą na wasze konto od razu, dlatego uzbrójcie się w cierpliwość, bo czasami potrafi to trwać nawet 24 godziny. Aby odebrać zebrane orły, musimy podać e-mail, na którym mamy zarejestrowane nasze konto War Thunder. Zapisujemy e-mail i zlecamy wypłatę naszych środków. Gratulacje, na Twoje konto zostało przelane 126 złotych orłów. W zakładce wypłaty możemy na bieżąco sprawdzać, ile orłów już wypłaciliśmy. Zróbmy szybkie podsumowanie. Jedyne zadania, jakie Was interesują, są to zadania, w których musicie pobrać aplikację lub zalogować się na jakieś konto. Najczęściej takie zadania znajdziecie w zadaniach diamentowych. Quizy, testy, czy też zadania wymagające dużej ilości czasu i uwagi Was nie interesują. Znajdziecie też zadania, w których musicie wykupić subskrypcję albo zamówić dany produkt. Takich zadań również unikajcie. Najistotniejszą rzeczą jest czytanie, co musicie dokładnie wykonać. Na zakończenie przedstawiam Wam listę moich wypłat, jakie do tej pory wykonałem. Oczywiście omawiana przeze mnie aplikacja jest w pełni legalna oraz w pełni akceptowalna przez twórców War Thundera.
Z mojej strony to by było tyle. Dziękuję za oglądanie, życzę powodzenia w używaniu aplikacji. Do następnego, cześć.